Dla uczniów szkoły piątego liceum, ona była zawsze, tam strzelano y, niskim kalibrem, strzelano y, też bocznym, y, bocznym y, załadunkiem, tak?
Zapłonem.
I teraz do czego my zmierzamy? Powstaje hala strzelań na cztery czterdzieści jeden napasowana, dopasowana do kalibru siedem sześćdziesiąt dwa. I Państwu powiem jedną rzecz, y, od jednej rzeczy zacznę. Ona nie ma nic wspólnego ze sportem. Na ostatnich Igrzyskach Olimpijskich y, letnich w Paryżu w dwudziestym czwartym roku było piętnaście konkurencji, gdzie były różne y, typy strzelań, karabiny, pistolety pneumatyczne, y, różnych małokalibrowe, ale co istotne, podczas ostatnich Igrzysk Olimpijskich nie stosowano broni w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa, tego kaliber nie występuje w programie olimpijskim i nie jest używany w strzelnictwie sportowym na poziomie szkolnym, ani olimpijskim. Strzelnictwo sportowe opiera się na precyzji, technice kontroli, a używana broń jest dostosowana do ich celów. My mówimy o znacznej zmianie koncepcji strzelnicy. Ona temu ma taki gabaryt, bo pominięto modernizację. Ja Państwu powiem jeszcze jedną rzecz. Był projekt obywatelski O czterdzieści trzy, który mówił o modernizacji strzelnicy sportowej. Nowa budowa ma wycięte słowo sportowa. Powstaje hala strzelań na broń palną z infrastrukturą towarzyszącą bez słowa sport. My mówimy teraz o inwestycji na duże miliony, która nie musi być taka. Państwo mogą te pieniądze zagospodarować na onkologię, na, nie wiem, dzieci, psychiatrię dziecięcą, na drogi, czy tutaj dla Państwa zrobić jakieś zaokrąglenie drogi, jak dobrze zrozumiałem, bo może też tam nie w temacie jestem.
Na drogę.
Macie mnóstwo wydatków, mnóstwo celów inwestycyjnych, my to szanujemy i rozumiemy. Ale po co robić taki infrastrukturalny kloc w tym miejscu, który niszczy nam życie, nas dewastuje, dzieci z tego nie będą, jak pan dyrektor mówi, że dzieci są zadowolone, one robią oczy jak sowa, jak my rozmawiamy z nimi.
Który będzie stał.
Nikt nie wie. My tu przeszliśmy wszystkich tutaj naszych sąsiadów, wszyscy robią oczy jak sowa. Nikt nic nie wie. I ja powiem ci szczerze, to jest naprawdę nieduża gospodarność, robiąc taką inwestycję, która nie ma nic wspólnego ze sportem. Jeśli my mówimy o szkolnictwie i sporcie, trzymajmy się szkolnictwa i sporcie. Ja jestem za strzelnictwem dla dzieci, dwa razy niższą. Dopasowaną do kalibru takiej jest jak na olimpiadach sportowych dla dzieci, jaka była na ostatniej olimpiadzie letniej w Paryżu, jakiej jest w innych szkołach sportowych. Nie rób wirtualna, no wirtualna, no bo nie chcą, bo już są trzy, tak? No, jak są taką prawdziwą, niech będzie prawdziwa, ale nie siedem sześćdziesiąt dwa, która nic ze sportem nie ma, nie?
I dziewięć też nie ma.
Ja i, i tylko to chciałem Państwu, bo to są niuanse, bo ja też pisałem do premiera, do kancelarii premiera, tam jest odpychanka na pisma, tam piszą, że jest, nie, to jest cały czas kontynuacja starej sportowej. Nie jest sportowej, tam jest inne słowo sport, tam jest kaliber siedemdziesiąt sześć dwa, dopuszczone będą strzelania w tej pneumatycznej, jako tak, no dopustka taka, tak, bo to żeby to było spełnione, nie? Znaczy ja tak chciałem na, po swojemu Państwu powiedzieć, czy w ogóle jak to całokształt jest.
Ale dziękuję, dziękuję panu, dziękuję panu za ten głos, że pan, że pan y, właśnie,
To są dramaty ludzi, są finansowania.
W tych, w tych warunkach strzelamy prywatnie.
że pan zakreślił. Y, to jeszcze poproszę panią i Karol Osztalerz, radny na koniec, żeby zabrał głos, bo tak jak właśnie mówiłem, y, nie, niestety musimy zamknąć, ponieważ dyskusję, ponieważ jest kolejna komisja już Ale spieszą.
To jeszcze, jeszcze mogę? Yy, Chyba że jeszcze Ale to panowie nic się nie panie przewodniczący, spokojnie, niejednokrotnie się przedłużały komisje, jeżeli są mieszkańcy, niczemu nie szkodzi, jesteśmy do tego przyzwyczajeni.
Ale już się przedłużało. Ale tak chyba ja jestem przewodniczącym i się Więc
Panie Przewodniczący, ja to szanuję, że pan jest przewodniczącym, ale wiem, że też...
ja wiem, ja wiem, ale ja tutaj Państwo mieszkańcy będą wyjaśnili sytuację.
Już tak jest Skóraś.
Jeszcze Pani na koniec.
A ja też tak myślę, do której komisji się
Jutro pójdę.
Proszę bardzo.
wydało.
Tak, można? Panie Przewodniczący, Szanowni Pani, Państwo Radni, e, bardzo dziękujemy, że e, możemy tutaj dzisiaj przedstawić nasz problem. Nasz problem, który właściwie e, od dwóch miesięcy zabrał nam życie. Po prostu zabrał nam życie. Ja jako przedsiębiorca mogę powiedzieć, że od dwóch miesięcy nie prowadzę działalności, bo od rana do nocy zajmuję się tematem strzelnicy. Po prostu ktoś pewnego dnia postanowił sobie nas zwyczajnie obrabować z naszych majątków, z naszego zdrowia, z naszego życia.
Tak jest. Tak, tak.
Tak po prostu, nie tłumacząc nam o tym w ogóle nic.
Siedem metrów od okien.
To, do czego myśmy doszli, to musieliśmy wydeptać. Nikt nas nie przyszedł, nie zapytał, nie było żadnych konsultacji społecznych. My po prostu dostaliśmy pewnego dnia pismo, że będzie rozebrana stara strzelnica. I to wszystko. My zupełnie to zignorowaliśmy. Ale yy, po, poszłam do pana dyrektora z zapytaniem, co pan dyrektor planuje. Mówiła o dyrektorze piątego liceum. E, widząc, jak pan dyrektor się wija w piskosz, wsiadłam w samochód i pojechałam na trzynaste piętro do Wydziału Architektury. Ja od tamtego momentu, wie pan co, przez dwa tygodnie w ogóle nie spałam. Ja zbladłam, ja nie wierzyłam, że to się dzieje i że to może być prawda. Jak ktoś, jak ktoś pięć metrów od mego okna może postawić mi ścianę na cztery i pół metra.
Tak się dzieje w państwie prawa.
Mało tego, pani dyrektor Kopeć z Wydziału Architektury zupełnie, tak jakby mówiła o, o czymś takim zupełnie luźnym, opowiada mi, jak ona zgodnie z artykułem czterdziestym siódmym może zdewastować mój ogródek, po prostu zająć sobie mój ogródek, postawić tam stemple, wyburzyć płoty, a, a propos płotu, to jeszcze w ogóle, yy, i po prostu yy, yy, postawić sobie nam halę pod nosem. W ogóle to jest jakiś szok.
Dokładnie.
E, proszę Państwa, to, co się dzieje w tej chwili, to jest, to jest na książkę, to jest na kryminał. To jest materiał. E, ja już mam tytuł nawet tej książki, ale nie będę tutaj wzbudzać kontrowersji.
Ja przed,
Dlatego bardzo Państwa proszę, Państwa radnych o to, bardzo proszę, zwracam się do Was, abyście nam pomogli, po prostu abyście nam pomogli.
ja przed tym, jak oddam już ostatni głos dla radnego Karola Masztalerza, ja się zobowiązuję, że jutro na komisji znieczulenia przestrzennego, mimo że nie jestem członkiem, przyjdę, żeby też, też usłyszeć jakby drugą stronę.
Dobrze, zapraszamy. Serdecznie zapraszamy.
No i oczywiście, jeśli będzie taka potrzeba, to też komisję i punkt taki dotyczący państwa budowlanego też zamieszczę. I Karolu, ostatni, ostatni głos w tej sprawie.
Kochani, więc jak dobrze wiecie, z częścią z Państwa się spotykaliśmy nawet dwa razy. Rozmawialiśmy bardzo życzliwie i ja w pełni, no gdzieś tam rozumiem Państwa emocje, e, tylko że uwierzcie mi, że ja dzisiaj też, porównując tutaj do, Cytując klasyka, oczy jak sowa, wchodzę tutaj, a państwo jesteście, a ja nic o tym nie wiem. I pan przewodniczący też nic o tym nie wiedział, przecież inaczej byśmy to wszystko zaplanowali, przecież nie czterdzieści pięć minut.
Przede wszystkim więcej czasu byśmy dla Państwa.
Następna komisja już właśnie trwa od dziesięciu minut moja, no też musimy mieć trochę szacunek, bo tam też są goście, tam też są ludzie, a my, my nic o tym nie wiedzieliśmy. Zróbmy to jutro tak, jak się należy. Będzie czas, czas, będzie czas na dyskusję, na, na wysłuchanie jednej, drugiej, trzeciej strony, tak, bo pewnie z różnych departamentów będą i wtedy życzliwie, ale, ale merytorycznie będziemy mogli porozmawiać. Dzisiaj dobrze, że jesteście, no ale, ale taki pan jest zaskoczył.
A ja dziękuję Państwu, że Państwo są i że Państwo nakreślają swoje problemy. My jesteśmy po to, żeby rozmawiać i Państwu przysłuchiwać. Tak jak powiedział właśnie kolega Karol Masztalerz, byśmy inaczej zaproponowali, ale to, że Państwo są, jest jak najbardziej super.
Panie Przewodniczący, jedno zdanie.
Jedno zdanie.
Jedno zdanie. Szanowni Państwo, na pewno taki obiekt jest w Białymstoku potrzebny.
Tak, tak, zgadzamy się, pełna zgoda.
Szczególnie w obecnych czasach. Ale na pewno nie w tym miejscu.
O!
Szkoda, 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 że miasto nie wykazało się taką determinacją odnośnie budowy strzelnicy, kiedy był projekt budżetu obywatelskiego, który chyba w dotychczasowych edycjach najwięcej w historii zebrał głosów i strzelnica miała powstać na Węglówce.
Dziękujemy! Dziękujemy.
Gdzie nikomu by taki obiekt nie
Tak.
Tak, ja się...
przeszkadzał. Został po prostu storpedowany. A szkoda, bo gdyby teraz, gdyby wtedy taką determinacją się miasto, mówię miasto jako pan prezydent
Ale w piątym, w piątym ogólniaku,
Ale pan nie wie, jak to szybko postępuje, to po prostu...
i departamenty, żeby się wtedy wykazali, ten obiekt już by tam funkcjonował i nie byłoby pewnie tematu budowy takiej strzelnicy przy państwa domu.
szanowni Państwo, w piątym ogólniaku jest tyle miejsca na postawienie tej strzelnicy.
Szanowni Państwo, tak jak tutaj kolega Karol Masztalerz wspomniał, już, już, już czas trwa kolejna komisja, tam też są goście. Ja dziękuję Państwu za obecność, że Państwo są. I szanowni Państwo, tak jak wszyscy radni, którzy tutaj interesują się problemem, ja jutro, tak jak to
Panie Przewodniczący? Prze przepraszam, panie Przewodniczący, ja tylko jedno zdanie w sprawach różnych, bo widzę pana wiceprezydenta.
a jutro i przechodzimy do punktu kolejnego, zamknięcie posiedzenia obrad. Dziękuję Państwu i zaczynamy kolejne posiedzenie.
Naprawdę, ja
Ja nawet państwa nie znam. A ja? A państwa? A gdzie państwo mieszkacie?
Panie wiceprezydencie, dzień dobry. Ja w sprawach różnych jedno zdanie
Jutro pani zadanie.
Już zabieram, zabieram, zabieram.
chciałem. Yy, chodzi o to skrzyżowanie tutaj,
Zabieram. Zabieram.
No ale pani powiedziała, że pani też tam będzie.
Pałacowa Rondo Lustro. Żebyście państwo może zlecili jakieś opracowanie, czy tam, nie wiem, sygnalizację drogową można.
Pani wystarczy
Jak te korki.
Przygotujcie pani na dobre odpowiedzi.
Yy... Aha, dobra. Dobra.
Pytałam kilkukrotnie, czy państwo się wybierają na komisję w Białymstoku. Zostało mi powiedziane, że nie, że przyjdziecie na komisję zagospodarowania.
Dobrze, więc niech pani na jutro przygotuje, żeby odpowiedzieć Naprawić na dużo więcej pytań, które będą bardzo nieciekawe dla pani.
Dlatego tak. Ale proszę,
Obiecuję.
ale proszę mnie, mi nie grozić.
A to jest groźba?
Naprawdę, proszę mi nie grozić. Ja wychodzę naprzeciw państwa oczekiwaniom.
Czy to jest groźba? Pani jest bardzo nieprzyjemna w tym momencie.
Nie. Przecież to Marcin.
To jest mapa, w zasadzie to pan jest ostatni z mapy.
Nie, panie Radku, pytania to zawsze chętnie, ale możemy na początku.
Dzień dobry. Witam.
Najlepiej, najlepiej. Bardzo dziękuję, przepraszam za zgubienie. Do tej pory go nie znalazłem. Ale, ale pomysł...
Panie Przewodniczący, przepraszam, bo mnie do Pana odesłali z samorządności. Ja w sprawach różnych chciałem, no może na następnej w takim razie. Chodzi o rondo Lusce tutaj, to skrzyżowanie przed urzędem.
My przeciągnęliśmy strasznie komisję, bo...
Wiem, wiem, jasne. Pan wiceprezydent powiedział, że to do wiceprezydenta Klima, to może... Chodzi mi o to, czy miasto mogłoby zlecić jakieś opracowanie, czy tam sygnalizację drogową można zainstalować właśnie na tym rondzie, mówię o tym przed urzędem, bo tam się korki zawsze o piętnastej, szesnastej robią urząd wojewódzki, nie? I ktoś mi tłumaczył właśnie, że no to jest trudny problem, bo jest dużo skrzyżowań blisko siebie. No tak na spokojnie, nie? Bo może jakoś, nie wiem, wniosek komisji, żeby zlecić opracowanie, czy coś takiego, czy to jest możliwe?
W zarządzie dróg po prostu, jak tam wygląda.
Właśnie, nie? Taki temat, no bo w sumie no, korki od lat, nie? Czy da się coś zrobić?
Dobry.
Dzięki.
Pani Ela, tak? Karol Markowicz, witam serdecznie. Zapraszam gdzieś tutaj chyba można. W, w kinie w weekend wyświetlaliśmy Podlasie.